Siema, no, z tej strony Ignaś Fish. Dzisiaj sobie opowiemy o nowym tak jakby projekcie. Projekcie tego akwarium. Też no, rozpocznijmy. Kontrowersje na pewno będą wzbudzać gigantyczne zbrojniki dwadzieścia pięć centymetrów. Lamparcie. Historia tych zbrojników jest taka. Byłem w zoologicznym, były tam no małe glonojady, takie, no nie wiem, takie bardzo malutkie, naprawdę. Kupiłem i się okazało, że to lamparty. No, także je zostawiłem, one mają już sześć lat, ale za one już tutaj mają ostatnie swoje chwile w tym akwarium, ponieważ zostaną oddane. Więc ich już mamy z głowy. Kiryśnik też może wzbudzać kontrowersje, ja na, nie, ja na razie go nie będę oddawać, ponieważ niedługo może być już akwarium dwieście litrów. No ale to i tak dla nich jest za mało, a tak to tu sobie kupię jeszcze ze dwa kieryśniki albo trzy. No i będzie ok. Ogólnie to mega mi się spodobały sumy szkliste. One chyba tutaj też nie mogą być za bardzo, ale też będzie zmiana, raczej będzie zmiana tego zbroj-, yy, zbiornika. Tam jest sumik szklisty. W akwarium są też karliki szponiaste, ale się pochowały, bo po prostu tu jest pełno kryjówek. Są zwiniki czerwonouste. Ogólnie to neonki to takie tło tego akwarium, a, a jakby była już dwusetka, to ja zmieniam ogólnie, będę zmieniać raczej tło na czarne, bo mi się mega podobają akwaria z tłami. Może w dwieście litrów jeszcze kupię sobie skalary, ale to jeszcze nie wiadomo. Jakbym miał, stać mnie oczywiście na takie akwarium, no to będę mieć skalary. No ale zastępstwo dla zbrojnika ju-, zbrojników już mamy. Jest to zbrojnik pospolity, jeszcze młody osobnik, mam go w krewetkarium na górze. No i ogólnie w krewetkarium to był taki trochę smutny tydzień. Choć może trochę wesoły. No, no nie za bardzo. Krewetki niosą jaja, to jest plus. Będą młode, to jest na pewno duży plus. Ale niestety było podtrucie w krewetkarium. Podejrzewam, że to był zdechły ślimak, z którego bardzo śmierdziało. Amoniak pewnie niestety akwarium całe objął. No i straciłem Te nowe pięć kirysków panda. Na szczęście zareagowałem szybko, ale miałem tak podrażnione skrzela, że niestety już się ich nie dało uratować. Także jeszcze może sobie, nie wiem co z tymi kiryskami, ale zrobię. Na pewno nie będę wpuszczać ryb w tym tygodniu. Ale nie, no może w tym akurat wpuszczę, ale to już dopiero pod koniec, ale na pewno nie na początku. Zobaczymy, bo to było w czwartek. Nie nagrywałem, bo nie miałem po prostu czasu. Byłem zmęczony. No, tutaj widzicie karlika szponiastego. Przełożyłem również je. I myślę, że spoko. I one się chyba tutaj czują nawet lepiej. Jeszcze zamierzam do tego akwarium dokupić na pewno taki większy korzeń. No. Także pokażę wam jeszcze tego zbrojnika. Zbrojnik się niestety ukrył, więc to będzie na tyle. Polecam zasubskrybować i zostawić lajka. Na pewno mnie to zmobilizuje do następnych filmów. Także to tyle. Narka.